Witamy w Klinice Skóry. W tym filmie przedstawimy, jak skutecznie usunąć uciążliwe plamy, które powstały w wyniku migracji barwnika dżinsów lub ubrań na skórę. Produkty, których będziemy używać do wywabienia plam, to Leather Stain Remover i Leather Care Kit, który składa się z Leather Ultra Clean i Leather Protection Cream. Jak widać, na dolnej stronie siedzenia powstało przebarwienie wynikające z migracji barwnika dżinsów na skórę. Będziemy usuwać przebarwienie po dżinsach, lecz w identyczny sposób postępuje się w przypadku plam powstałych po jedzeniu, farbie oraz migracji barwnika gazet. Pierwszym krokiem jest oczyszczenie skóry z brudu i kurzu. Proces czyszczenia przedstawiają nasze poprzednie filmy. Po dokładnym oczyszczeniu skóry aplikujemy Stain Remover na czystą bawełnianą szmatkę, a następnie delikatnie, ruchami okrężnymi staramy się wywabić barwnik ze skóry na szmatkę. Po zabrudzeniu szmatki odwracamy ją, ponownie nasączamy Stain Remover i wywabiamy plamę. Przy prawidłowym stosowaniu Stain Remover jest bezpieczny dla skóry. Proces wywabiania kontynuujemy do momentu całkowitego wywabienia barwnika dżinsów. Po wywabieniu plamy aplikujemy Leather Ultra Clean na gąbkę, ugniatamy ją, aby wytworzyć pianę i czyścimy miejsce wywabiania plamy. Po czyszczeniu czystym ręcznikiem dokładnie wycieramy czyszczone miejsce do sucha. Aby zabezpieczyć skórę po wywabieniu plamy, jak również przed jej powstawaniem w przyszłości, aplikujemy Leather Protection Cream. Protection Cream wytworzy niewidzialną barierę dla brudu, kurzu i plam. Zabezpieczy skórę przed wchłanianiem tych niepożądanych czynników. Oto wyniki naszej pracy. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka klinikaskóry kropka p l.